Siema ponownie, dzisiaj ostatni dzień koszenia. No teraz już działamy i rozwalamy. Dzisiaj sobie ładnie jeszcze przeschnie trawka. Tak żeby tak z pięćdziesiąt procent było suchej masy, pięćdziesiąt procent wilgotnej. No i jutro będziemy dalej kończyć belowanie i owijanie. Wczoraj odwaliłem takie lipę, słuchajcie. <laughs> Kurde. Podpiąłem, słuchajcie, kurde, światła sobie od lawety, nie do ciągnika. No i miałem cofnąć, żeby bolec mi skoczył, słuchajcie, do, do tyłu, nie? A ja kurwa też mówię, ja pierdzielę, zamiast do tyłu to ja do przodu i pół poszła wtyczka, nie? Tylko całe szczęście, że kable są y, na wsówki. No i uratowały się kable, po prostu wsówki się wysunęły. Ale i tak czy inaczej ja muszę, teraz będę musiał dochodzić, gdzie jest kierunek prawy, gdzie kierunek lewy. No i sobie roboty narobiłem. No ładnie robota idzie. Tu też trawka ładna porosła, nie powiem. Trzeci pokos, no z dziesięć bel, no będzie pewnie, na pewno będzie. Bo jest ładne pokosiki się porobiły. No i tak sobie lipę odwaliłem, kurde. Dobrze, że właśnie te wtyczka jest na łączeniach tych blaszek, wsuwek, a nie na stałe, bo tak to by było lipa. Więc robotę robimy. Pogoda piękna. Tutaj kartofle, kurna, trochę obkosiłem, słuchajcie. Jeszcze muszę tutaj wykaszarko wejść w środek i wykosić to proso cholerne, bo to zarosło totalnie. Zobacz, ta jaka dżungla. O, ale masa idzie, masa idzie! Ogień, kurna, idzie pięknie, tam się to rozrzuca, ja pierdzielę. Nie no, pokosiki luksi, kurde, zobacz. Takie no spoko. Krówki będą miały mleczko protokołem z czego.
No dobra, to tyle z mojego vlogu. <laughs> Ha! Miłe by były lajki, bo tym filmem byłbym nie, byłbym no zadowolony, no ale no jak nie będzie, to nie będzie, ale chociaż, chociaż dajcie po jednym, czy co obejrzę, no. Pozdrawiam.